Świetnie sobie radzisz. Spójrz, nowy dzień przed tobą. Nowe możliwości, nowa szansa, by zrobić coś dobrego dla siebie. To ty wybierasz, decydujesz, jak go przeżyjesz. A może wybierzesz spokój, uważność i małe gesty troski wobec siebie. Może dziś wypijesz ciepłą wodę, by poczuć otulenie od środka, a potem pójdziesz do lasu na spacer. Nie po to, by coś osiągnąć, ale by odetchnąć świeżym powietrzem, popatrzeć w niebo, usłyszeć, jak życie dzieje się wokół ciebie. Zobacz, dajesz radę. Nie musisz niczego przyspieszać. Krok po kroku w swoim tempie na spokojnie, bo właśnie w tym spokoju rodzi się twoja moc. Wpisz zdrowie i spotkaj się ze mną na darmowych webinarach o twoim zdrowiu.